Witam ludziska w naszym kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Ja jestem Dragon, a jest ze mną...
Seba najbezi, siema.
Tak, w tym odcinku dokończymy farmę zwierząt. No to co, zaczynamy.
No dobra. To...
Dobra, to i schodzimy. Aj.
To co, idziemy po inne zwierzęta, co nie? Po świnie.
Tak.
Dobra.
Daj płotki, to ja jakoś to porozdzielam. Albo daj, pójdziemy tak samo po te świnie.
Dobra, a czekaj chwilę.
O, najpierw tego się pozbądź. Tego.
No. Ja to może na guziki zamienię, co? Tu na górze dam guziki, okej? Albo tu po bokach. Okej, mogą być, co nie?
O, lepiej. No. Dobra. Ja sobie tu popatrzę. O, lepiej. No to co, idziemy?
No dobra, to co? Dobra, idziemy. Masz zboże?
No. Nie.
A ja mam sześć, to chyba wystarczy.
No, sorki ludziska za lagi, ale mój komp nie jest już taki dobry.
Mi tam chwilowo płynnie chodzi. Jeszcze nie miałem lagów. Idziesz?
O, ty masz nowy. Idę, idę.
Ja już tutaj jestem.
Czekaj, pójdę.
Ej, tu, w wodzie.
Okej. Właśnie masz żarcie.
Widzisz mnie?
Geronimo, no. No dobra. Masz papu?
Nie mam tylko ten. Czekaj, dam ci zboże. Zboże tylko mam. O, tam jeszcze jedno było.
No daj.
Weź, tu jest jedno. Tu. Masz?
Popatrz, no.
Masz zboże? Masz, okej.
Mama. To co najpierw poswajamy? To co znajdziemy?
To ty idź może tam... Y, ty idź tam może dalej po owce, czy ja mam iść po owce? A ja może tu wezmę kury.
To ty idź po owce. Ja pójdę.
No dobra, to ty... Weź, tutaj są kury, to weź je zabierz.
Okej.
Ty, a kury teraz reagują nadal na zboże?
A właśnie, nie wiem. Zaraz się przekonamy.
No ja tu jestem i nie idzie za mną.
Opa.
Kudy to jest chyba na coś innego reaguje.
Może za jajkę?
Nie no, nie wiem, a ja sprawdzę, czy owce ten. A może na ziemniaki?
O może? Czekaj, Anna jajko.
Świnie... Świnie teraz na marchewki chyba idą. Czekaj, zobaczę, czy owca pójdzie za mną. O tak, owca idzie.
Udało mi się kurę. Kura mi wyszła z jajka.
Co? Ta?
Kura z jajka mi wyszła. No, udało mi się.
No czasami się tak uda.
Idzie za mną?
Ty, to kur nie musimy ten, możemy je ten. Jak się uda, to to od razu na farmie.
Te jajka. To wziąć drugą owcę. No i sorki ludziska zalaga.
Ja tu owcę wziąłem jedną.
Chyba sformatuję naprawdę dysk.
No dobra, chcesz. Ale jak teraz?
O Boże. Jaki... Nie, nie. Później.
Okej.
O, jakie lagi. O Boże.
No chodź, owca, chodź. O, widzę cię, właśnie tak mi ten. Tak jakby, jakbyś się teleportował co jakiś metr.
No wiem właśnie, mam ostre lagi.
Dobra, ja tą owcę prowadzę.
To prowadź. Ja postoję chwilę. Niech mi się te F P S-y ustawią dobrze.
Okej.
Czekaj, sprawdzę coś bardzo fajne. Fast Detalic.
No ja nie mogę, już odwróciło się. A jej głupia owca. Chyba na ciebie się patrzy. O, już patrzy się znowu na mnie.
Oj, chyba lepiej jest. Troszkę. Już dobrze mi idzie.
Dobra, ja... Co? N- no to jest...
Dobrze mi już idzie. Nie chodzi jakby trochę.
Lepiej idziesz.
Wiem, bo w Optifine coś przekręciłem i... Szczerze to chyba tam wszystko powyłączam.
A i owca się zbugowała, no. Wreszcie. Nie mogę wyjść na ląd. A i też się na ciebie spojrzała, weź schowaj zboże. Ej.
A.
Uważaj, bo do dziury wpadnie.
No, teraz to w ogóle się zbugowało. Dobra, weź mi to zboże, może za tobą pójdzie.
Już chwilkę. Animation. Na razie powłączę wszystkie animacje.
No ja nie mogę, zbugowała się jak tam ta krowa. A te zwierzęta w ogóle są jakieś dziwne. Czekaj, przepcham ją tam.
Czekaj.
No, o, idzie, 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 chodź. Chodź tu, chodź. Chodź. O, dobra, owca.
To jest słońce jest. Ej, słońce tu jest? Bo chyba słońce wyłączyłem.
Nie wiem, może jest.
Księżyc i słońce wyłączyłem.
Dobra, mam jedną owcę.
Jest?
Jest.
To chodź. Sorki ludziska, że tu nic nie robię, ale mam takie lagi, że... Chodź, wychodź, masz tu tą.
Dobra, chodź się do domku ten, trzeba iść spać.
No, ja nie mam żarcia w ogóle. Mamy coś w chacie?
Nie wiem, jest chyba.
Hmm.
Musisz sprawdzić.
O, pie... Pierwszy raz się nie zaklinowałem w drzwiach.
No te guzik...
Jakiś postęp.
Guziki są już te lepsze od tych płytek.
No. Czekaj, jeszcze tu mam powłączane kilka.
Ja idę po kolejne te zwierzęta.
Tych...
Aha, no właśnie, zapomniałbym. Trzeba te zebrać.
Co?
No, rośliny. Warzywka i w ogóle.
A, to czekaj, ja...
Co się dzieje?
U. Żarcie, żarcie. Aj. Hmm. Nie mamy... A jest. O Boże, co ja robię? Wezmę ba... dwa, trzy te bewsztyki. Zjem. Heh. Dobra. Niech mi się teraz życie regeneruje, a ja idę do ciebie. A ty jesteś na górze?
Nie, ja jestem tutaj na farmie, zbijam te. O, ziemniaki jeszcze zbiorę.
Właśnie masz płotki, to je podzielimy jakoś.
Zwierzęta?
No. Albo nie, wystarczy. Przecież nie mamy tak dużo.
To później możemy je podzielić.
No.
Jeszcze później te animacje powyłączą wszystko w tym Optifine, żeby lepiej chodziło.
Okej. Dobra, ja mam zboże, marchew.
Pomóc ci zebrać?
Co?
Yy, zrób chlebka. Zrób dużo chlebka.
Chleb? To czekaj.
A dynię bierzemy?
Ale co nie bierzemy? Dynie?
Dynię.
Nie, na razie nie zbieraj, niech tam zostaną. To później się weźmie. Ja idę po kurczaki, zobaczę, czy one na te ziemniaki reagują coś.
Hmm, no dobra. No. No ja pójdę poszukać jakichś potworków.
Okej.
Po kości, nie?
No.
Albo ten, nie wiem. Kurde, spadłem, ale... Te lagi. Hmm. Wilk na te owce patrzy.
O.
Pa, chcę chyba tą. Na owce patrzył i na krowę.
Ja nie wiem, coś...
Dobrze, stab. O Boże, creeper. Dobra.
Nie wiem, na co teraz kurczaki reagują.
Olo.
A, ja też mam teraz.
Czekaj. Creeper wybuchł. Creeper wybuchł.
No, miałem przez chwilę tak...
Ale farmy nie ruszył. Farmy nie ruszył.
Coś mnie trochę lagowało. O.
Zlagowało?
No.
O.
Czekaj, ja pójdę po świnkę tam.
A ja się zastanawiam nad kupnem nowego komputera.
O, idą świnki.
No.
Tak?
Nie wiem, kupić nowy? Na tym to już w ogóle nic nie można.
No.
Dobra, ten wilk cały czas tu obserwuje.
Dobra, to radzę dwie świnki naraz.
Może pomóc ci.
Na razie sobie daję radę, ale możesz tam te kurczaki spróbować jeszcze jakoś sprowadzić. Albo owce.
A przypadkiem kurczaki to nie na nasiona?
A no właśnie nie wiem, a możesz spróbować jak chcesz.
Bo mam jedno nasiono, to mogę wziąć.
Ale też jakie nasiono, to też ten.
To zobaczę. Jak można, to... A ile my nagrywamy?
Nie wiem. Dobra.
Dobra, spróbuję. To jakoś kupię.
Rozmnożę świnki.
Rozumiem. Będzie mięso.
O, jest jedna.
Mięso.
Tak, na nasiona.
Ta? Idzie za tobą?
Czekaj, chciałem sprawdzić, nie? I serduszka są, czyli ten. Czekaj, szybko nasiona dropnę. O, jest nasionko.
Dobra, ja idę jeszcze po jedną owcę.
Ale lak, przepraszam za to. Chodźcie. O, idą za mną, idą. Chodźcie, chodźcie. Y, idzie mały i mama.
Okej.
<laughs> Trzy kury za mną idą.
To dobrze. A na nasiona to nie wpadłem, że mogą za tym iść. Ale teraz nawet fajnie udos...
Ja teraz przez,
Co?
przez przypadek na to wpadłem. Bo creeper rozsadził ziemię, nie?
Czekaj, ja...
I nasiona znalazłem.
Aha, no.
Chodźcie. Dobre kurki. Chodźcie. A co z jajek się robi?
Jajek?
Tutaj.
Można użyć do ciasta na przykład, żeby zdobić.
Chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Jajko. Wziąć jajko?
Jajko no może wziąć.
Chodźcie. Chodźcie, chodźcie.
Ja tu owcę prowadzę jeszcze jedną.
Hmm, ile to schodzi? Takie zwierzaki ciągnąć.
No. Ale potem się przydadzą.
Nie wiem, ile już tak nagrywamy. Nie sprawdzam.
Zaraz sprawdzę, okej? Tylko tą owcę doprowadzę.
No. Czekaj, to ja te kury też doprowadzę i będziemy mogli zobaczyć.
Ale już chyba z dwadzieścia minut widzę.
dwadzieścia.
No, coś tak ten. No, chyba jakoś tak ok...
To i tak szybko. Szybko jakoś.
No, około dwudziestu minut już minęło. Albo dopiero zbliża się.
Dobra, tam trudno. Ej, gdzie ja je prowadzę? O Boże, prosto do wilków. Chodźcie, kurki.
No dobra, idzie owca.
Na koniec w nagrodę mamusia dostanie tutaj nasionko.
Dobra, rozmnożę teraz owieczki.
Chodźcie tu.
Dobra, jest mała owieczka. I krówki.
Udało mi się.
Co, gdzie już jesteś? Ano widzę cię.
O, zakończyło się pobieranie.
Czekaj.
Dobra. O Boże, ile my tego mamy.
No.
Jedna kurka się zgubiła, ale mogą być takie, nie? Dwie. Mała, jedna mała, druga duża.
No.
Dobra, o, krawa.
A, a chodź szybko, bo ja tu te te, no. Wszystkie zwierzęta utrzymuję z dala, z dala od furtki, żeby nie uciekły.
Chodź.
Już wchodzisz?
No, no.
No i zamknij furtkę. Okej.
Dobra. Mam jajko też.
A spróbuj do... Aj, nie udało się, szkoda.
No. Dobra. Chcesz schaba?
Nie, już się właśnie najadłem.
No, ile teraz mamy tego? Ale za mało ich widać, że ten, że te, takie duże pomieszczenie.
To co, mamy naszą farmę.
No.
Mamy tą naszą farmę i co jeszcze?
To co? To już na dzisiaj. Co by tu jest?
No i to już chyba wszystko, co? W tym odcinku.
No. No, to.
Czekaj, to co byśmy zrobili w następnym? Może tą taką wieżę, co? Obserwacyjną.
No. No. Może być.
No, to w następnym odcinku zrobię wieżę obserwacyjną. A na dziś to już chyba wystarczy, co nie?
No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, no i oglądajcie.
No, cześć.